Cześć kochani, dzisiaj zapraszam na kolejną pracę plastyczną, ale dzisiaj przeniesiemy się w powietrze. Ostatnie dwie prace były pod wodą, były meduzy, był krab, a dzisiaj będzie latawiec. W tym celu przygotowałam niebieską kartkę, chmurki wycięte z białego papieru, o, obrysowane, słoneczko. I teraz zobaczcie, z podwójnej złożonej tekturki wycięłam sobie taki szablon właśnie i obrysowałam na kilku kolorowych kartkach, bo to będzie latawiec 3D. Będziemy go składać i sklejać, ale najpierw przykleimy słoneczko i chmurki. Zrobimy ładną pogodę na naszej pracy. Kleję słońce. Tak. Chmurki. Jedna. Druga. I trzecia. Tak, jeszcze promienie słoneczne. To takie małe trójkąciki. Wycięte też z kółeczka drugiego. I za chwilę będziemy sklejać nasz latawiec. Niektóre promienie tu będą wystawały poza kartkę, ale to nie szkodzi. Mamy promienie.
I tak wygląda nasze słońce. O. Ostatni promień nam się schował, ale już jest. Tak wygląda. Popatrzcie. No i teraz <clears throat> latawiec. Po obrysowaniu mamy taką formę. <clears throat> I teraz składamy te karteczki, które mają wzór po jednej stronie, po drugiej są białe. Składamy białym do wierzchu. Te, które są z obydwu stron kolorowe, składamy równo na pół. Grubszy papier. Ciężko jest złożyć. O. <clears throat> Teraz zielony kolor, niebieski. Teraz mamy jeszcze w kwiatki. Ten też złożymy białym do wierzchu. I ostatni różowy. Dość gruby karton. I teraz będziemy przyklejać. Do różowego damy o kwiatki. Teraz damy zielony kolor. Przyklejamy. Teraz damy w paseczki. Teraz damy kolor żółty. Z tej strony możemy dać jeszcze niebieski.
A z tej strony damy po tej stronie co niebieski jeszcze pomarańczowy, żeby była sztywniejsza karteczka. O. I tak wygląda nasz sklejony latawiec. Teraz zobaczcie, po otworzeniu będzie właśnie taki śliczny, kolorowy. I teraz co robimy? Smarujemy obydwie części klejem. Teraz już obie połowy latawca i przyklejamy. On będzie sobie gdzieś tu leciał między chmurami. Mamy karteczki. On jest taki 3D. Tak. Tu. No i teraz sznurek, do którego latawiec jest przyczepiony. A wiemy, że na sznurku, na ogonie <clears throat> są kolorowe kokardki. Ja tu mam kawałek okładki z bloku rysunkowego i właśnie takie kokardki zaraz wytnę tu. Ten wzór mi ułatwi wycięcie takich kokardek. O, już mam jedną. Zaraz tu przykleję. Można ze zwykłego kolorowego papieru też takie kokardki powycinać. Ja po prostu tu wykorzystuję papier z bloku. Kolejna kokardka. I jeszcze jedna. O. Jeszcze jedną sobie weźmiemy.
Zrobimy teraz, o, jeszcze pomarańczowo, niebiesko, zieloną. I teraz przykleimy te kokardki. Wystarczy tylko na środku posmarować klejem. Musimy docisnąć, bo ten latawiec jest dość gruby, ma wiele kartek. I zobaczcie, jak ładnie poleciał do góry. Jest bardzo kolorowy i zaprasza Was do zabawy. Cześć, pozdrawiam.